Cześć, witajcie na kanałku Basi Dzisiaj mamy zestaw Lego farma z owcami i traktorem.
I Madzi.
Tutaj mamy traktor i przyczepę. Tutaj są dwie owce, a tutaj baranek. Jest też dziewczynka i tutaj farmer. Z tyłu widać, że są jeszcze marchewki, jakieś pudełko, łopata i siano.
Mi się podoba ten piesek, ten baranek ładny i te owieczki dwie. To teraz budujemy.
Dobrze. Widzisz, to jest zestaw cztery plus. Więc ty dzisiaj budujesz traktorek albo przyczepkę.
Ja chcę przyczepkę.
Dobrze. No to otwieramy.
Ała.
Jak myślisz? Fajnie będzie. Jeden i dwa.
Czy możemy już otwierać?
Mamy tutaj. Tak, możemy. Na początku jedyneczka.
A potem dwójeczkę.
Zobacz, Madzia, tutaj jest traktorek. Tutaj mamy instrukcję. Popatrz.
Hmm.
Widzisz? Tutaj jest podstawa traktoru.
Odkręcamy, odkręcamy, odkręcamy.
Dobra. Zbudujesz tego pana?
Aha.
To jest pan farmer.
Pan Bambek.
O, czapka utknęła w kole.
Będzie miał dzisiaj długą głowę.
Tylko nie zrób odwrotnie.
To, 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 to.
Dzisiaj trzeba mu dać łopatę.
Będzie pracował i będzie kopać.
Tak.
A, a to nowy elemencik.
Tak.
O, fajne koła.
Teraz bierzemy to.
O, ja sama sobie tutaj poradzę, tak?
Zobacz. Jeszcze nie wkładamy. Patrz.
A, trzeba najpierw to.
Zobacz.
Teraz nie. Trzeba. Widzisz to? I nakładamy na to.
Ale jak się to robi? Ja nie wiem.
Widzisz, tutaj jest pokazane.
Fu.
I tutaj to.
Ble.
Teraz
Mm, mm.
zobacz, poszukaj tego klocka. Jest. No to kładziemy go tutaj. Madzia, co teraz?
Mm, mm.
Zobacz.
O, ten, to.
Szukaj.
Mm. Jej.
To nie to. Tak.
Jeszcze to?
Tak. Już.
Nie, jeszcze to.
Tego już nie. I zobacz, gdzie to kładziemy. Sprawdź. Madziu.
E, e. O, udało się.
Dobrze, zobacz. To kładziemy tu. Tego nie robimy. A to kładziemy tutaj. Tutaj.
A te?
To jeszcze nie.
O, też te.
Tak, teraz to. Tutaj kładziemy sianko.
Muszę sobie pokopać. A moje czapko odlatuje wiatrem. Och, już się nie czepię.
Hmm.
Wykopuję jakąś rzecz złotą. Szum, szum. Odwrotnie, farmerze. Hmm. Może tak? Szum, szum. Ona też sama sprzątała. Co? Jaka fajna peca. Już skończyłam układanko.
Patrzcie, jakie elementy małe. A tutaj farmer malar. A, a kółka to co?
Teraz kółeczka.
Mm. Mm.
I traktorek gotowy. Farmer może wsiadać.
Musi gdzieś, musi odłożyć. A, no jest znowu. Moja czapka. No to jedziemy.
Wsiadaj.
A. I jedziemy. Su, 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 su. A teraz
Teraz pora na drugi worek.
o, i, i wezmę sobie łopatkę. O, właśnie tu. Sobie.
Tutaj są wszystkie zwierzątka. Zobacz, jakie owieczki.
Uuu, ładna, na, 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 na.
A tutaj piesek.
O, tak!
I mały baranek.
Tak! O, i marcheweczki.
Tak.
Jedna, druga. Przecież, przecież farmer też lubi jeść marchewki.
Tak. Farmer lubi jeść marchewki.
Świeże.
Farmerze, poczekaj na mnie. Uff, jestem.
Uuu, uuu, uuu.
Wkładamy marchewki. Tylko żeby owce nam ich nie zjadły. Nie jedzcie owce, jeszcze to nie czas.
Tak. Trzeba jeszcze je, ale muszę jeszcze tak powiedzieć.
A tutaj mamy sianko.
O,
Niam, niam, niam.
a, zapomniałam o mojej łopacie. Mam? To nie.
Dobra. Mamy już zwierzaki. Owieczki już sobie jedzą sianko.
E.
A teraz robimy przyczepkę. Madziu, pomożesz mi?
Mm. O, trudno będzie z tym kładem.
Nie będzie trudno. Położysz to? Tutaj. O tu.
Tu?
Tak, a tutaj. Przyczepisz?
Boże.
Tak. A ty przyczep to, dobrze?
Już, już, już.
No i sprawdź, co jest na następnej stronie. Zobacz, jak tam się przyczep.
Jeszcze jeden. No.
Tak. To zapasowe. Widzisz? Nie tutaj. Tutaj.
What?
Zobacz.
What cat?
Zobacz, co teraz szukamy.
O, takich czarnych. O takich.
Tak.
O tak? O tak się to robi. A, tak.
Nie, z boków, widzisz? Tutaj i po drugiej stronie.
Tutaj.
Tak.
Ale czemu tak się to robi?
Żeby powstała przyczepka. Teraz to
Trzy, trzy, trzy.
przyczepiaj.
Uuu, ale fajna. Tu, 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 tu. Patrzcie, tu, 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 tu.
A zobacz teraz to. Jeszcze nie ma przyczepki.
A!
Przyczep to z dwóch stron.
Jedna. Druga. A.
Co będzie na następnej stronie?
Du, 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 nie jedzie. Du, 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 nie jedzie.
A teraz mamy takie.
A.
Zobacz, tutaj trzeba tak położyć. Obok tego.
Tutaj? Tutaj?
Nie, nie tutaj.
Tu?
Zobacz, o tu. Pokaż. Super. A teraz to. Zobacz, to będzie tu.
Ale fajne.
Teraz taki.
Ale to stroną dziurka tu.
Tutaj. Z drugiej strony.
No i prawie skończone.
Super. Jeszcze nie. Teraz ten klocuszek z jednej strony i ten z drugiej.
E, patrzcie, to jest w tej półeczce.
Mogę Ci pomóc.
To jeden, a ja drugi.
Teraz ten kładziemy tu.
A teraz to wkładamy do dziurki,
Ale czemu?
żeby się mogło przyczepić.
A tu.
Tak, ale jeszcze nie przyczepiamy. Jeszcze nie ma kółeczek.
Muszę włożyć.
Zobacz.
Poczekaj.
Teraz to z jednej strony przyczepiamy.
A tu?
Nie, nie tu. O tutaj.
Tu. A.
A teraz pora na kółka. Na początku dajemy te.
Tu?
Zobacz. Tutaj na początku i tutaj na końcu. O, już kółeczka. Przyczepiaj.
Z tej strony, czy z tej? A z tej.
I gotowe. Teraz przyczepiamy.
Można dać marcheweczki.
Tak. Ktoś tam pojedzie?
Oj, ja chętnie.
B. No to wskakuj. I jedziemy.
Mm, ja będę chciała. A ja będę, ja będę drugą stroną.
No to jedź. B, B, a co z nami? A, B, B, chyba zapomnieliście czegoś. Zapomnieliście łopaty.
A no tak.
B. My tutaj zostaniemy i będziemy jeść. Ale ja chcę tam jechać z nimi. E, farmerze. E, e, e. Ojej, za wysoko. Pomogę ci. Uh, uh. A!
Sum.
Ja też chcę. O, do marchewek.
Nie, nie mam mowy.
Szkoda. B. B. Kiedy przyjedziecie? Już możecie? I przywieziecie nam marchewki, tak? Do targu? Takie pyszne? Te najlepsze? Eee, chcę, chcę, chcę. Ja też chcę. Chyba już trzeba wracać.
Możemy zjeść trawę. Ale chyba słoma albo siano jest lepsze. Jej, jesteście z marchewkami! Niam, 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 niam. Eh, podacie mi? O, a, a, a.
Pycha, pycha. O, już zjadłem. O, już zjadłem.
Dzień dobry. Jestem farmerem.
Dzień dobry. Jestem kuską.
A raczej owieczką.
Jestem barankiem.
Z tego targu są naprawdę pyszne marchewki. To nie jest targ, to są nasze marchewki. Miam, miam, chcę więcej. Eee.
Nie można, nie można.
O, szkoda. A dla mnie?
Dwie.
A dla mnie?
Teraz nie można.
Dobra, trzeba wszystko spakować do traktora. Musimy gdzieś pojechać. Spakujcie wszystko. Jasne. Ach. Owieczki, wskakujcie. Uch. Trzeba jechać. Co wy śpicie? Nie, jesteśmy zmęczone. O, drugie. Wskakujcie.
O, jeszcze ja piesek.
Ty, piesku, też.
A ja. Tutaj.
Wszyscy muszą się zmieścić.
Jeszcze łopatka.
A ja też, ja też. Nie zapomnijcie o mnie. My, a ja to co?
A malutka?
Malutka jest. Będę tutaj stać. Nie spadnij. No to jedziemy. Pa!
A ja. Mi się uwielbia ten piesek, mi się uwielbia ta kuska, mi się uwielbia ten baranek i, i ten też.
Mi się bardzo podoba ten zestaw.
I mi się podobają też, też te, ta farmerka i ten pan.
Nie. Tak. Faj, fajne ludziki są, fajne zwierzaki. Do tego traktorek.
Fajne owocki i fajne warzywko.
Tak. Pa, pa!
Pa, pa!